E, gramy z jednym z głównych pretendentów też do e, mistrzostwa, także e, myślę, że mecze między Skrą, e, P G E Skrą Bełchatów a, a Asseco Resovią Rzeszów zawsze, e, można powiedzieć, elektryzują nie tylko kibiców, ale także nas samych zawodników.
Zakończył komisarz dwudziesty piąty punkt i punkt w tym całym spotkaniu, a to oznacza, że to drużyna P G E Skry Bełchatów wchodzi do ścisłego finału Plus Ligi sezonu dwa tysiące szesnaście siedemnaście i to ona spotka się z drużyną.
Mecze przeciwko Andrzejowi też są szczególne, tak jak powiedziałaś, znamy się, on zna mnie, wie, co ja gram, ja mniej więcej wiem, co on gra. Eee, ile miałem procent w ataku?
Wygrałem, siedem pięć wygrałem.
No właśnie, Andrzej wygrał punktami, więc...
Mariusz pokazał, że jest naprawdę zawodnikiem na mega światowym poziomie i w takich meczach jak, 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 jak dzisiejszy po prostu udowadnia swoją klasę i, i mając Mariusza w takim meczu grającego tak, to można się spodziewać bardzo dobrych rzeczy.
Nie wiem, nie myślałem jeszcze, ale oczywiście, że dla sportowcy to najwię- naj, największy prezent to jest zdrowie i sukcesów, także zobaczymy, co dostaję.
O, i tak wiele mi nie potrzeba. Ja, ja się cieszę też z tego, że, że pojadę, spotkam się z rodziną po, po tym dużym, długim okresie, z którymi się z nimi nie widziałem i, no i to jest dla mnie taki prezent.
A wy puścicie to przed, żeby święty Mikołaj mógł zobaczyć, to co bym chciał dostać? <laughs>
Pamiętam, bardzo mi się podobał taki film Holiday był. Natomiast tyle tych filmów już widziałem, że naprawdę jest mi bardzo ciężko stwierdzić i powiedzieć jednoznacznie, że jest to mój ulubiony świąteczny film.
Kevin, Kevin. No daj Kevin.
<laughs> Dlaczego tu jestem? Eee, poprosiłem najpierw zarząd, a później trenera o możliwość treningu z chłopakami. Znam dobrze miasto, znam dobrze organizację tego klubu, wiem, czego się spodziewać i wiem, że nie, nie, nie miałbym, nie miałbym nigdzie indziej w Polsce tak, e, tak znakomitych warunków, żeby, żeby przez ten, przez ten krótki okres potrenować i w miarę, w miarę wrócić do, do jakiejś dyspozycji przed zbliżającym się sezonem ligowym.
Ja dojrzewałem do tej decyzji i tak naprawdę już się z nią pogodziłem. Sam moment, kiedy, kiedy nad tym myślałem i kiedy już podjąłem tę decyzję, chyba myślę, że był takim momentem, w którym jakby najwięcej, najwięcej przeżywałem emocjonalnie. No teraz, teraz jestem już tak naprawdę szczęśliwy.
Powiedz, co śpiewamy.
Tak. Nie, ja nie będę śpiewał.
Do śpiewania się palę.
Nie będą wiedzieć, że ja.
Brate, wyglądasz dziwnie.
Ale to będzie komiczne. I, i ile mam tego śpiewać?
Poprzez białe drogi.
Z mrozem za pan brat. Pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr.
Biegnij, biegnij koniu,
przez uśpiony las. My wierzymy świerk zielony i śpiewamy tak.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonię dzwonki sań.